Cześć, melduje się Kobikowski. Tym razem wyjątkowo z tej strony kamerki. Dziś ostatni dzień mojego tygodnia z YouTube'em i z tej okazji postanowiłem się Wam pokazać, przedstawić, powiedzieć parę rzeczy o moim kanale, tutaj w scenerii mojego tworzącego się właśnie sklepu z klockami. Jak można było zauważyć, nie mam szczególnego parcia na szkło czy też LCD. To już kilkadziesiąt filmów na moim kanale, a pokazuję się Wam dopiero po raz pierwszy. No i chciałem Was uspokoić, bądźcie spokojni, nie będę się z moją aparycją zbyt często wychylać. Na moim kanale klocki, tak jak były, tak będą nadal na pierwszym miejscu. Kobikowski? Kobikowski to oczywiście wymyślony na poczekaniu pseudonim YouTube'owy, którego oczywiście już zmieniać nie będę, bo mi się fajnie nawet wewnętrznie przyjął. Natomiast naprawdę nazywam się Paweł Głuszkowski i żyję tutaj i pracuję w Bydgoszczy. Kim jestem? Wydaje mi się, że jestem zwykłym facetem, który wychował się, czy też nawet wrósł jako dziecko jeszcze w klocki LEGO. Później był moment, kiedy pod koniec chyba szkoły podstawowej, kiedy w najlepsze bawiłem się jeszcze klockami, to były naprawdę super zabawy. Wszystko rozstawione, to była jakaś chyba bitwa kosmiczna. I słuchajcie, pamiętam jak dzisiaj ojciec wszedł, spojrzał na mnie trochę z takim już chyba politowaniem i wtedy coś we mnie tak drgnęło, słuchajcie, i to był moment zwrotny. Klocki poszły w zapomnienie, gdzieś tam zostały spakowane w jakieś wory i poszły na szczęście do rodziny. Ale to w ogóle był błąd. To był błąd, nie należałoby tak zrobić, tak robić. Natomiast później chyba 18 lat przerwy, słuchajcie, 18 lat przerwy, które spowodowały, że tym mocniej później ten ogniem po prostu wybuchnęła ta moja pasja do klocków. Kiedy? Oczywiście, kiedy przyszedł temat, aby synkowi podać klocki do zabawy. I wtedy, słuchajcie, jak mnie trąciło znowu ta pasja, zostałem pochłonięty całkowicie. Dodatkowo, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale to było troszkę ponad rok temu, w moje ręce wpadł M4 Sherman firmy COBI, ten zestaw. No i zdębiałem. Zdębiałem, ponieważ Byłem po prostu zaskoczony, byłem w ciężkim szoku, jak fajny jest to produkt, jak COBI poszło z jakością do przodu. Bo wiedziałem, że jest coś takiego jak COBI, tylko byłem przekonany, że to jest jakaś po prostu gówniana, za przeproszeniem, podróbka po prostu LEGO. W tym większym byłem szoku. I później zacząłem oczywiście odruchowo, jak człowiek XXI wieku, zacząłem szukać w internecie o tym. I tutaj byłem w jeszcze cięższym szoku, że właściwie informacji na ten temat jest bardzo mało. No i postanowiłem wtedy, tak jakby odruchowo po prostu, obejrzyjcie sobie moje pierwsze wideo na kanale. To był odruch. Po prostu wziąłem kamerkę, po prostu wiecie, trzymałem to w ręku, wszystko lata i chciałem po prostu pokazać ludziom ten model i powiedzieć parę słów, co mam do powiedzenia na ten temat. Tak też naprawdę, no to było coś. I w tym momencie jeszcze, oczywiście tutaj pozdrawiam Cię, Ryszardzie Kowalaku. Natknąłem się też oczywiście na Twój kanał, bardzo fajny. I sobie tak mówię, kurczę, normalny gość, za którego ja też oczywiście uważam, może prowadzić kanał YouTube'owy i pokazywać ludziom to, co uważa za słuszne, za ciekawe, w sposób sobie wybrany. I zaczęło mi świtać, że też mógłbym coś takiego robić. No i słuchajcie, później już poleciało jak no strasznie mnie to wciągnęło. Wciągnęło to, po prostu bardzo mi to wciągnęło, całe budowanie tutaj społeczności wokół tego, czytanie waszych komentarzy, odpowiadanie na nie. <laughs> Mogę to robić po prostu w nieskończoność. Oczywiście dopóki jest to jeszcze w ilościach takich, które da się obrobić. Chciałbym Wam też bardzo podziękować za to, że już tutaj przekraczam taką magiczną barierę 1000 widzów. Natomiast teraz tak, aha, no więc chcę położyć tutaj w moim kanale, chcę rozłożyć trochę inaczej naciski. Nie powiem Wam, powiem Wam od razu wprost, na kim się wzoruję. Trochę się wzoruję na użytkowniku Bricktsar, który też w końcu handluje klockami, tylko że tylko LEGO. A jeżeli chodzi o całą otoczkę, to najbardziej podoba mi się styl The Brick Show. Tylko że tam już jest, widzicie, tam już jest profesjonalizm i kasa, nie? No i teraz właśnie dochodzimy do takiego punktu, kiedy powiem Wam, co chcę, jakie są moje plany, co chcę zrobić. Jakie są moje cele? No słuchajcie, chciałbym w 2015 roku już sprofesjonalizować mój kanał. I tu nie chodzi tylko o poprawienie dźwięku i obrazu, o nie wiem, o zatrudnienie kogoś czy coś, bo w pewnym stopniu to też o to się rozbija. Natomiast na pewno ja będę prowadzić nadal ten kanał.
Ważniejszą kwestią jest czas, jest ilość materiałów i czas, na jaki się to poświęca. Dochodzę do punktu, w którym, do takiego ciężkiego punktu, kiedy pieniędzy z YouTube'a za wiele nie ma. Może gdybym miał kilkanaście lat i byłoby to moje kieszonkowe, to byłbym w niebo wzięty. Natomiast, no słuchajcie, ja jestem po prostu zwykłym facetem, który ma na utrzymaniu rodzinę, powiększającą się coraz bardziej. I mój czas sporo kosztuje. Ja obliczyłem sobie mniej więcej, że chcę, profesjonalizując mój kanał, będę potrzebować około 20-30 godzin tygodniowo, żeby zrobić nie wiem, około 3-4 materiałów, dobrych materiałów w tygodniu. Będę potrzebować mniej więcej tyle czasu, za który w jakiś sposób muszę sfinansować. No, powiem brutalnie, ktoś za to musi zapłacić. W takim świecie żyjemy. No i teraz oczywiście nie będę się rozglądać po prostu nigdzie za tymi pieniędzmi, tylko postanowiłem, że sfinansuję to w ten sposób na początek, że zacznę handlować po prostu klockami COBI, co umożliwi mi po pierwsze dostęp do tanich klocków, co będzie ważne, ponieważ, zapomniałem o tym powiedzieć, jednym z głównych nacisków na moim kanale będzie położony na akcenty będą położone na moki, na budowanie po prostu własnych konstrukcji. Nie tak jak teraz, że zrobiłem jednego rosomaka na kilkadziesiąt recenzji, tylko ma to być mniej więcej jeden mok na dwie recenzje. Taki jest mój cel, czyli jeden mok w tygodniu. Chyba że oczywiście będę pracować nad czymś większym. No do tego będą potrzebne oczywiście klocki. Dwa, wkurza mnie to, że nie można kupić klocków COBI na sztuki i do tego będę dążyć. Będę rozmawiać na ten temat z firmą COBI. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Być może, nie wiem, pozwolą mi kupować te klocki od nich po prostu hurtem, luzem. Zobaczymy. Co jeszcze? No więc no ja nie potrzebuję wiele, słuchajcie, więc wydaje mi się, że wystarczyłoby mi, żeby moi po prostu fani, moi widzowie, którzy chcą, żeby kanał się rozwijał, żeby nie jakoś specjalnie kupowali u mnie, tylko że wtedy, kiedy chcą coś kupić, żeby rozejrzeli się za moją ofertą i kupili tylko wtedy, jeżeli uznają, że cena jest uczciwa, a moim celem jest, słuchajcie, żeby ceny były naprawdę jedne z najlepszych na rynku, co spowoduje, że oczywiście nie tylko widzowie będą kupować. No więc tutaj nastąpi pewien taki mechanizm tutaj splecenia się interesów, czyli Czyli będę miał po prostu trochę kasy z tego, to raz, to co pozwoli mi, że tak powiem, sfinansować tą działalność kanału, ten czas, a dwa, będę mieć dostęp do tych tanich klocków, co spowoduje, że będę mógł bez problemu budować moki oraz dalej tym handlować. Czyli tak, moki, profesjonalizacja. Oczywiście będę pracować nad tym, żeby te moje wideo były naprawdę ciekawe i przede wszystkim rzetelne. Oczywiście jest, słuchajcie, bardzo ważna kwestia, na co zwrócił właśnie mi uwagę Ryszard Kowalak i ma całkowitą rację, że jakby zaczynając handlować tymi klockami, zachodzi uzasadnione podejrzenie, że mogę być nieszczery w moich recenzjach. No powiem Wam tak. Po pierwsze, zresztą tak mniej więcej też odpowiedziałem Ryszardowi, że po pierwsze, myślę, że ja wiem, że jestem człowiekiem uczciwym i nadal będę taki chciał być, ale to moja własna opinia może Was nie interesować. Natomiast, co ważniejsze, jestem przekonany, że Wy byście absolutnie po prostu przejrzeli to i z czasem byście zauważyli, że po prostu gadam głupoty o tych klockach. Mało tego, sparzylibyście się na tym, że po prostu zachwalam produkty, które są złe i po prostu byście przestali mnie oglądać i wtedy to wszystko nie miałoby w ogóle żadnego sensu. Tak uważam. Dobrze. No teraz już powoli kończę. Powiem Wam jeszcze, że teraz będzie troszeczkę taka przerwa w materiałach. Być może tam coś się ukaże, ale raczej mniejsze rzeczy. Dlaczego? Ponieważ będę teraz siedział i będę kończył mojego drugiego moka, który już dawno byłby skończony, gdyby nie seria teraz tych bardzo fajnych nowości z serii o II wojnie światowej od COBI. Ale już wszystkie zrobiłem. Właściwie mógłbym zrobić tylko jeszcze takie drobne aktualizacje, w których pokazałbym Wam tylko te zestawy, które troszeczkę się zmieniły w zakresie ludzików, bo na przykład właśnie Matylda się zmieniła, Sherman i Tygrys. Więc mógłbym takie krótkie zrobić update'y, ale to później. Najpierw muszę skończyć to działo samobieżne M44, które Wam pokazywałem w poprzednim blogu. I do tego czasu, słuchajcie, nic dużego tutaj nie będę publikować. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!